A co inni o tobie pomyślą, jeśli podchodzisz do dziewczyny? Chciałbyś podejść do dziewczyny, ale myślisz, a co ten koleś sobie pomyśli, co stoi obok mnie? Jak ja podejdę do niej, a ona na przykład nie będzie chciała ze mną rozmawiać. Co ten gość pomyśli o mnie? I wtedy nie podchodzisz, bo ten gość cię blokuje, nie? Znaczy w sumie nie ten gość, tylko twoje emocje cię blokują. No ale tak to wychodzi z tej perspektywy twojej, że ten gość ci przeszkadza, nie? I ty nie podejdziesz, bo on na przykład stoi i się na ciebie patrzy. Jakby go nie było, może byś podszedł, może byś nie podszedł, nie? Mógłbyś nie podejść, ponieważ tam boisz się odrzucenia i tak dalej. No ale bierzmy pod uwagę tą kwestię, że nie podchodzisz, bo ktoś coś o tobie pomyśli złego, nie? Dziwnego. Może na przykład sobie coś pomyśleć, co za gość zaczepia jakąś obcą dziewczynę, nie? Jakiś zboczeniec albo napaleniec. Tak pewnie będziesz sobie myślał. Problem jest w tym, że ty tak to widzisz, bo mógłbyś to widzieć na przykład tak, że podchodzisz do dziewczyny i nie robi ci to różnicy, co ten koleś pomyśli o tobie. Albo na przykład mógłbyś pomyśleć, że ten gość myśli o tobie, ale odważny facet, podszedł do dziewczyny. No, brakuje takich facetów w dzisiejszych czasach. To wszystko się dzieje właśnie w twojej głowie. I jeśli masz taki problem, że boisz się tego, że coś inni o tobie pomyślą, bo to też jest dość spory problem, ponieważ ludzie bardziej boją się tego, co inni o nim powiedzą, niż swojej śmierci. Tak to podobno z badań wynika. Nie wiem, jaki tutaj, ile jest procent prawdy w tym, ale tak słyszałem już wielokrotnie. Więc jeśli takie coś cię blokuje, że ktoś coś o tobie złego pomyśli, że podejdziesz do tej dziewczyny, lub po prostu nie możesz się przełamać, nie wiesz, jak zagadać do dziewczyny, lub na którymś etapie gdzieś się blokujesz, to pod filmem jest numer telefonu, wyślij mi wiadomość i po prostu zobaczymy, jak mogę Ci pomóc.